Witam, to ja Viper, a to jest oczywiście My Fantasy Online. To drugi odcinek um, tego zacnego R P G. Um, I zaprezentuję wam, jak wygląda moje ekspienie rano, wieczorem, bo właśnie w tych momentach mam odnowione punkty. Tutaj, tutaj trochę zużyłem na P V P. Dobra, idziemy do Mglistej Doliny, zapewne zaprezentuję, jak to wygląda wszystko. Jak wygląda to ekspienie i jak to jest. Nie wiem, z kim tutaj będę walczył. Ale czekajcie. Um, jak to się nazywa? Mglista Dolina, tak? No to mamy tutaj. Oczywiście sobie włączam jakieś podpowiedzi. O nie, tu mam słabe gemy. O nie, ekwipunek muszę założyć. W ogóle. Dobra, płomienna ciało. Nogi, przedmioty, zapisz. Przedmioty, jakie tu mam przedmioty? Mam takie rzeczy. Zaklęcia, zdolności, gemy. Gemów nie powkładałem niestety. A nie są. No dobra. Skrypty. Tutaj nie wiem, z kim będę walczył, więc chyba z dzikusami. Chyba. Dzikus. No dobra, no to chyba tu ustawimy sad. I będę się leczył oczywiście jabłkiem i wiśnią po walkach. No zerknę, jak to w ogóle wygląda. Tak, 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 tak. A mogłem tędy pójść. Wiem, że zebrałem wszystkie skrzynie, a tutaj muszę się poekspić trochę. Właśnie tak zawsze przeważnie wygląda. Ile za dzikusów dostaję expa? osiemdziesiąt. No dobra, pójdzie. Tak wygląda zawsze ekspienie.
Tu pójdę, tu się uleczę. No i tak w kółko można powiedzieć. Trochę to monotonne jest, ale no tak wygląda ekspienie w grach przecież. Mam dopiero dwudziesty piąty poziom, a to jest mój dru-, moja druga postać mag. No i ogarnięta nawet postać to jest. Kurde, muzyki nie włączyłem. Nie będzie się lagowało, bo ściągam na chwilę obecną ważnego update'a oraz grę PlanetSide dwa Beta. Udało mi się dostać jakimś cudem. Jaka muzyka tu jest? Taka z Gothica coś mi tu jedzie, ale może się mylę. Zapewne się mylę. Ale myślę, że w jednym z modów, jak gram kiedyś w Gothica dwa, to było coś podobnego. Tu mamy schody. Zerknijmy, jak to będzie. E, tu mamy schody. Jeden lis, jeden, jeden lis, dwa skrzaty. Zawieszony most. No ale chodźmy na zawieszony most. Co tam jest? W ogóle czy tam się da radę dostać? Co to jest? Zobaczmy, co tam mamy. Co tam jest w ogóle. No chuj, przejdziemy się, zapewne zginiemy. Wow, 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 wow. Właśnie, to był chyba nietoperz. Ale dwa skrzaty są. Muszę zer-, zerknąć na expa sto osiemdziesiąt, czyli dość dużo. Smocz, rycerz. W ogóle, no, jakieś tu postacie są ciężkie tutaj, patrzę. No oczywiście używam miksturek życia poziomu dwa. Ale nie no. Zerknijmy tę walkę. No kurde, łatwo poszło, nie używam miksturki. A może tutaj poekspimy. Ciężko będzie, może nie padnę tak szybko, ale warto spróbować. No i ktoś mnie zaatakował. A ja przegram, znając życie. Co to jest?
No kurwa. Nic się nie dzieje. Kliknijmy. No, a kliknąłem F pięć, czyli odświeżenie. No nie wiem. No w ogóle nic tu się nie dzieje. Chyba bug jakiś? No wątpię, żeby... Nie no, jak się mogę leczyć, to i chyba nie... No to coś tutaj jest nie hello. No fuck. No nie znam powodu, co się dzieje, ale to chyba bug. No niestety. Wyłączmy to. I chyba buga złapałem. Muszę napisać znów do adminów. Nie no, nie powinno tak być, z tego co mi się zdaje. Odśwież. No ale lipa, ale lipa. Co nie odwalają? Co to za szopka? No dobra, na chwilę obecną nic nie poradzę na to. No dobra, w takim razie niestety muszę zakończyć ten odcinek, bo w ogóle nie wiem, co się dzieje. Jakby to była zawiecha, to by te wiadomości nie dochodziły, tak mi się zdaje. E, nikt mnie nie atakuje. Pomoc. A zerknijmy na necie. Dobra, zawieszony most. Nie, w ogóle nie mogę się ruszyć. Mam oczywiście na pierwszym. No dobra, na chwilę obecną coś pokombinuję. Dobra. To siemaneczko, na razie.